Kaseko, pociesz mnie proszę, bo jestem załamany. Zmierzyłem swojego pana i wyszło, że mam tylko jedenaście centymetrów. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że dodałem sobie kilka centymetrów, wbijając linijkę w brzuch z całej siły.
Jak kurwa w brzuch? Siemano widzu, krótka wstawka, chciałem cię tylko poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest strona do otwierania skrzynek C S G O Skins kropka com. Na stronie możesz otwierać skrzynki, walczyć z innymi graczami poprzez Case Battle, wymieniać skiny na inne, jak ci się nie podobają. Z kodem kaseko masz dziesięć procent do wpłaty i dwa złote dziesięć darmowe na start dla nowych użytkowników. Przysługuje też jedna darmowa skrzyneczka dziennie, daily case, więc warto otworzyć. Pozdro, zapraszam do oglądania. Ale bym coś przysnikował. O, teraz mnie kur... nie widać, to bym rzucił, to bym rzucił. Na początku to i tak są chyba same gity, to co rzucamy? Nikt nie, nikt się nie rozpierdala. No elo! Siema, cześć maluszki, witam wszystkich bardzo serdecznie, siemanko. <laughs> Nowa koszulka. <laughs> Nie mam czarnej koszulki na sobie i nowa koszulka. Bo <clears throat> byłem ostatnio w Poznaniu, widzowie, yy, na noc u laseczki. No i nie chciałem, byłem na jedną noc tylko, no i nie chciałem się pakować w torbę, a ona już miała moje ciuchy, więc y, nic nie brałem ze sobą. No i przebrałem się w to, co ona miała, a moją ulubioną koszulkę jej zostawiłem, nie? No i straciłem moją ulubioną koszulkę z Naruto, więc musiałem wziąć jakieś zapasowe, rezerwowe, szare, nie? Muszę piknąć i zanieść kur... talerz, bo mi kebabem jebie, ale dzisiaj kepsika sobie jebałem. Esa, a ty co kurwa, pomidorówka od starej?
Siema tłuścioszku, tego Luciana, co masz w warsztacie, musisz rozmienić na esencję T Z W gruz, inaczej ukradnie ci L P, bo jak wiadomo czarne kradnie, pozdro.
Medzi Felix! Yes! Kurwa, brat! Brat! What? Tak dawno cię nie widział! Ja cię nie widział, brat! Dwóch rank jeden playerów, kurwa! Malis w, w lesie, on jest nubem, a ja mam jakiegoś Koreańczyka. Pewnie kurwa dobry. Bean Enemy, czyli gościu, co kiedyś Fnatic grał. Pamiętasz, jak Jankoś cię zruchał na bocie zero dziewięć i płakałeś, że ban będzie? A pamiętasz, jak cię stary ładował w dupsko za dzieciaka, do wanny ci wchodził, skurwysyn, i mówił, żebyś nie spuszczał wody, bo on się jeszcze wejdzie wykąpać? Autosa skancelowałem jeszcze. Autosa skancelowałem, ale mnie zruchał, kurwa mać! Czekaj. Kill him? R... On ma barierę, on ma barierę! On ma barierę! Flash auto. Co? Co? Mój dżungler, kurwa, mój dżungler! Przecież to twój Lee Sin z Golda by kurwa zabił. What's this? Normalnie Kazikor se przychodzi. Ich dżungler, a mój dżungler.
Support gap, mid wygrany, gramy pod będzie Felixa.
Siema frajerze, przypominal ci ktoś dziś, ze jeszcze z chujem do szczania, bo się wyjebałeś na widzów i odpalasz tylko przez tydzień, żeby zgarnać primy, a tak to kutasisz się z ta dziewczyna, co cię rucha na hajs?
W sumie nikt mi tego nie mówił jeszcze. Głupek, głupek, debil widzowie, debil! Fucking support player, kurwa! Nie gadaj, kurwa. Akurat Kazior tu był. Akurat Kazik, kurwa, Kazik! Jebany unlucky, but it's okay, mamy shutdowna. Ma Erkelona? O! Poli! Kurwa! Nice, duży, to jest huge, huge. Nie mam many. Not bad, not bad. Nice, not bad, zajebiście. Myślisz, że nas goni, kurwa, action? Patrz teraz, ręka na pulsie. No jaki kurwa... No kurwa, rzuci bumerang i spierdoli jak Tarzan jebany. Na ciebie, frajerze. Ja dead. Kurwa, Akali nowhere. O nie, jeszcze w Akali. O, będzie Felix! Nice, nice! O, nice, nice!
Cześć Kaseko, pamiętasz mnie z lodziaku z wczoraj?
Esa!
Przypomniało mi się, że nikt dziś nie dopchał żadnym słodkim rasistowskim żartem, więc zaczynamy maraton, jak nazwiemy murzynkę po sześciu aborcjach, pogromcą przestępców.
No co, no śmieszne, no. Ale sorry za donate, no. <laughs> Ja pierdolę. Będzie Felix się ze mnie, we mnie zamienił, zobacz! On chce się poczuć, jak też być rank jeden. Nice. Grasz? Nice! Nie. Jebniemy go? Kurwa, i tak go długo zabijaliśmy, tak szczerze. O, i Res, i Baron. Jebany Aksan z pasywą, pierdolony O P Champ!
Kurwa wadliwego co mi sprzedałeś? Wszelkie reklamacje na priv. Na naszej stro- na naszym kanale na Discordzie Klub R reklamacje. Not bad. No tu, tu! No kill, kurwa, Kali! No ile można? Kutasie, rudy, parszywy, jebany obsrańcu! Dałeś zabić brata! Ja je trzy autosy wyjebałem, a trzech typa było obok. Siema Kaseko, śledząc twoją twórczość zaobserwowałem niebanalne poczucie humoru. Żart o mrówkach legenda, żart o żółwiach pomaga regularnie zaliczać twoim widzom. W tym miejscu chciałem poszerzyć twój arsenał żartów moim popisowym. Wiesz, co ma wspólnego gej i kanarek? Obsrany patyk? Niezły. A skojarzysz ten? Rozmawia dwóch jasnowidzów, nie? Jeden mówi do drugiego, ty stary wiesz? A drugi ta, wiem. Ale maluszek na Kali, Jezu. What are you doing, kurwa? Fucking noobs! A ta co robi? A ta co, kurwa, pojebają? Za warda jest? Support main? Nice! Support gap! Support gap! Pierwsza gra dnia wygrana, widzowie, wy wiecie, co to znaczy, nie? Ale to nie jest przypadek, że w niedzielę wygrałem. Nice, Medzi Felix, ja i Medzi Felix! Dwóch rank jeden playerów.
Witam, gratuluję zwycięstwa na dopchanie jest żarcik. Czym różni się Batman od czarnego? Batman wie, co stało się z jego ojcem.
A co się stało z ojcem Batmana w sumie? Wow, brachu, chyba ostatnio schudłeś, taka łapa pewnie siedzi. Pokażesz karabin? No pewka, pewka, kurwa. No jest buła, co? No jest buła, kurwa, jest. <laughs> Ale ziomek, no się ćwiczy, codziennie kurwa ćwiczenia, codziennie siłka, po kilka godzin, zapierdalanie, nie ma odpoczynku tutaj. Nikt tak nie napisał, no ta, sam sobie pytanie wymyśliłem, żeby pochwalić się bicepsem. <laughs> Wiecie co, wiecie co się zirytowałem? Siedziałem na kiblu i oglądałem, kurwa, wiecie jak czasem, wiecie jak czasem na, na TikToku są takie filmy, nie? Yy, motywacyjne, obejrzyj do końca, wiesz o co chodzi, takie kurwa ważne. No i siedzę, oglądam jakiś stary dziad w klubie, tak się nazywa, ważne, oglądaj do końca z morałem, nie? No i tak kurwa siedzę na tym kiblu, oglądam już z minutę, półtora i mi kurwa telefon padł i nie mogłem tego znaleźć na TikToku, nie mo- Nie mogłem kurwa znaleźć tego filmiku i tak mnie to boli, tak mnie kurwa boli, bo chciałem go obejrzeć. Poszukałem minutę i powiedziałem, że aż tak mi nie zależy w sumie i wyjebane. Meduza pokazał Dika? A to safe?
A we wtorek to już wiadomo co.
Adrian, było widać twojego Digidongsa.
Diki dogs, ty.
No nie mów, że to jego parówa, ale duża.
Dobra tam.
<laughs> Ty, to bez kitu jego fiut? Jaka bestia.
I tylko co roku na gwiazdkę pisałem list do świętego Mikołaja, żeby mi przyniósł rodziców pod choinkę. No i jak
Ja piszę, <laughs> ale zawsze piszę, <laughs> proszę, święty Mikołaju, nie proszę o dużo. O trzygrowy winstreak. Trzy gry winstreaczka. Tylko tyle, błagam. Trzy gry winstreaka. Byłem grzeczny cały rok. Ej, ale można wziąć, kurwa, dziecko z domu dziecka? Można, można podwędzić? <laughs> Lepiej psa ze schroniska. <laughs> Kaseko de Lulu Go. Zoba. Lubią mnie. Chcą mnie. To jest kurwa to high elo. To jest to high elo! Gdzie każdy mnie chce! Gdzie ludzie mnie kurwa respektują, szanują i chcą ze mną grać. A nie kurwa ty z low masty jebane, co będą pingować support gapa. Śmiecie! Wiedzą kurwa, że GOAT, pierdolony król wraca na tron. Uuu, let's lobby! Ashe. Ciężko się gra na Ashe. Ale jest okej. Malis, kurwa! Myślałem, że to ten Sygel Kamel. Come voice. Go voice? Nie będę kurwa z Niemcami gadał! Ziomuś za dziadka! Pojebało cię? Skurwysyn na voice'a będzie chciał ze mną teraz. But I don't rate. I baza. Grać kurwa mać! Grać kurwa mać! Support if, różnica we wspierającym, essa! O, jakbym rzucił jej poli, to by Zilean dostał killa. My bad, że może od linii nie szedłem. Może wina Udyra, dziwki jebanej, że w topside jest? A może to twoja wina, widzu, że jesteś taką kurwą? On heala ma, heala ma, heala ma. O, nice, nie healnął. Nice, nice, grać, kurwa mać! Lubię grać z Reptilem, dobry jest. Ogólnie lubię grać z dobrymi A D carry. Wiesz, jak to jest grać z dobrym A D carry? Co ty możesz wiedzieć, kurwa, jak ty grasz w swoim silverku na iście? Ty tam, tam, to, to, co ty kurwa możesz wiedzieć o dobrym A D carry? Ziomek, to Mamon by zagrał lepiej. Co, mam go solo najebać?
Hej Cipek, chciałem ci powiedzieć, że nie lubię czarno-czarnoksiężników, kto rasista pisze jeden.
Kurwa! No i tak jak chciałem, Essa. Kaseko, dzięki tobie przestałem być rasistą i moje życie stało się lepsze. Czarnoskórzy podchodzą do mnie na ulicy, dziękuję, że nie jestem rasistą. Grają wesołą muzykę na mój widok, a Ukraińcy uśmiechają się. Wierzę, że niedługo nawet pójdą do pracy, przestaną srać na ulicy i może nawet zaczną mówić po polsku?
Niedługo to ja się nauczę ukraińskiego, stary. piętnaście minut gra. Ja dłuższe miałem Q, kurwa, niż grę. I tak jest co grę. I tak jest co grę. Na czalku ty więcej czekasz niż grasz. To jest tak pojebane. Wolałbym siedzieć w swoim silverze i tam grać. O, ale dipsa, równo siedem koła. siedem zero zero zero, essa.
Wszyscy się naśmiewają tak z Jana Pawła drugiego, a każde dziecko powie, że on był wielki. Swoją drogą biedne dzieci, dla nich wszystko jest takie wielkie, nawet te szesnaście centymetrów Karola.
Bro, to nie jest śmieszne. Żarty z papieża i z P D F-ów nie są ani trochę śmieszne.
Kaseko, pociesz mnie proszę, bo jestem załamany. Zmierzyłem swojego pana i wyszło, że mam tylko jedenaście centymetrów. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że dodałem sobie kilka centymetrów wbijając linijkę w brzuch z całej siły.
Jak kurwa w brzuch? No, nie wiem jak ci pomóc, w każdym razie wiem jedno, że subowanie Kaseko wzrasta fiuta o trzy cymy, nie? Ale jedenaście to stary jest ponadprzeciętna, nie? Ile wy macie przeciętnie? Przeciętny Polak ma chyba z osiem? Mnie zawsze kurwa rozpierdalają te badania statystyczne. Ile, jaka długość jest kurwa przeciętnego Polaka? A skąd kurwa oni mogą wiedzieć? Ja nigdzie długości fiuta nie podawałem, a mam dwadzieścia sześć lat, widzowie, to, to jest fake jak chuj. Jak kurwa średnia? Nie dajcie se wmówić, że macie małego, widzowie. Nie dajcie se wmówić, że macie małego. Albo to te dziwki mają rozpierdolone cipska, albo rząd chce wam kurwa zrobić
Jaki kurwa spoko ziomek ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy, nie?
Dzięki za darmowe trzy centymetry.
gówno z mózgu. E, dobra widzowie, gramy i o dziwo, wiesz kim jest kurwa mój, wiesz, wiesz, wiesz kogo mam na bocie? Na A D C? O, znowu na czekolada. Może mi odda L P teraz. Mój A D carry to Sejuani. O, mam toasta w końcu w moim teamie. Sejuani na bocie! Sejuani na bocie, widzowie, z Lulu. Nie grałem tego wcześniej. No i dobra, dzisiaj Sejuani ze świnką. Brusikowi to pewnie by tutaj kutas stał. Jeszcze auto ku. Ho, ho! Ale ruchanko, kurwa, Lulu pod damage. Stoi przy mnie świnka, zobacz jaki słodki. Ile ona nie może nic zrobić. <laughs>
Kto jest sponsorem nowych koszulek, Lunatyczka czy Gimili?
Hmm? Hmm? What? What? What, kurwa? Fucking noobs! Ale ta świnka jest hot. No nie wytrzymam, tak mi pacha jebie spermą, że zaraz mnie popierdoli, no. Naprawdę, no spociłem się spermą, kurwa. Ale fajny, tak uzależniający trochę zapach, tak szczerze, no wkręciłem się. Ale drift, essa! Grać, kurwa mać! Fucking noobs, fucking noobs! To jest, to jest Isma chyba, który wygrał E U Masters na Izraelu? A nie wiem, kim jest Leona.
Mam jeszcze ku na nim? <laughs> Fucking noobs, kurwa. Nara. Hmm. E? E? Pojebało was tak szczerze, maluszki? Tak szczerze, kurwa, pojebało was czy co? Pojebało was? Pojebało was, kurwa, Rengarem tym? Assist. Assist. Nice. No nie mogę, stary, nie mogę wytrzymać. Tak mi kurwi pacha spermą. No, stary, to jest uzależniające. Nienawidzę, kurwa, zapachu spermy, to jest obrzydliwe, ale no... Ta, ta spod pachy jest jakaś inna. Kiedyś siedzimy, e, stoimy przed klasą, na, w technikum, nie? Przed lekcją. Gadamy sobie tam z chłopakami i podchodzi do nas ziomek, jeden z klasy i mówi, coś gadamy gówno, nie? I mówi, chłopaki, a wy próbowaliście własnej spermy, nie? <laughs> Gada. A my mówimy, nie. A on, aha, ja też nie. <laughs> I gada tak, ale później, później się przyznał, że próbował. <laughs> Kurwa, to jest tak obrzydliwe, ja pierdolę. Znaczy nie, nie próbowałem, ale tak się domyślam, nie? Ale to informatycy, wiesz, tam my pojebani byliśmy, nie? Trochę. Ja się całowałem po tym, jak Miloda robiła takie o. Ale tak, tak, tak szczerze, wydaje mi się, że to normalne, nie? Jakby, ja nie wiem, no niektórzy się brzydzą, ale kurwa, mój fiut szczerze tam sam bym sobie opierdolił, jakbym mógł, więc y, mnie nie brzydzi. Ale na przykład jak, jak miałem chłopaka, to on też się brzydził, nie? Jak, jak robiłem mu loda, nie chciał mnie całować, no ale zrozumiałem, czego nie zrobi się dla miłości. Jadę. Kurwa mać! Kurwa mać! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Umiem dotrzymać słowa, umiem dać subika.
Jaki kurwa spoko ziomek ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy, nie?
Dzięki Hopy dwa! Dzięki bro! Kurwa, rozruchane! Trzecia gra! Trzeci win! Grać kurwa mać, widzowie, to mi się podoba! Kurwa, i tak to można lecieć. No widzisz, kurwa, damage? Można lecieć w tangol, jedziemy w ślinkę, ziomek! Rozjebany, kurwa, Ezreal Leona. Tfu, na was, frajerzy. Thank you for L P, S plus. Nice, bro.
Ale ty masz wyobraźnię bez kitu.
Proszę oskarżonego.
<laughs> Bez kitu, ziomek.
Prosiłam pana o coś. Jeżeli sąd się do pana zwraca, należy wstać.
Ale wa też tak kurwi? Ej, nie, ale teraz Ania to przygięłaś. Tak kurwa się nie zachowujemy, tak samo ci nauczyciele. Yy, mówię do ciebie, to wstań. Ty sam kurwo wstawaj, to ty wstań. I jeszcze siedzi kurwa w tej ławeczce swojej, popija kawkę i cwaniakuje kurwa. Szacunek for szacunek, ziomuś. Respect for respect, kurwa. Nie będę wstawał, jak ty nie wstajesz, nie? Wstań, sam se kurwa wstań, Ania.
Cześć Kaseko, mam pytanie, co ile trzeba golić jaja, po koleżanka się pyta.
Elo? A to koleżanka ma fiuta, czy co? Czemu się pyta? Ja będę z tobą szczery, ja golę co drugie lato. Yy, bo co, co jedno mi się nie chce, wtedy tam rośnie taka dżungla i ja wtedy wyskakuję z partyzanta, jak Rengar kurwa z zakrzaka.
No i co? No i nie marnuję czasu, nie? Bo zawsze jak już kurwa y, obcinam, to muszę nożyczkami pierw lecieć, bo są takie długie. Nie chce mi się pierdolić w to. Poza tym kumplowi nie przeszkadza, kurwa, to co? To mi będzie przeszkadzać? <laughs> Pierdolony team cap.
Pana.